And we're on fire here at Valley Parade. The whole end of the stand at one side is actually in flames now. I can see the orange of the flames. The game is actually stopped here at Valley Parade. Let's get all those people out of there. Let's get those people. Just take your time. Don't rush. Don't push. Watch for the kiddies. People are coming round this. You can hear the heat. The smoke coming everywhere. We're taking a break. We're getting out of here.
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark.
Końcówka lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku upłynęła w Wielkiej Brytanii pod znakiem jednej z najtragiczniejszych katastrof w historii piłki nożnej. Mowa o wydarzeniach z meczu pomiędzy Liverpoolem i Nottingham Forest z dnia piętnastego kwietnia osiemdziesiątego dziewiątego roku. To właśnie wtedy, w wyniku paniki i ścisku na stadionie Hillsborough w Sheffield, życie straciło prawie sto osób. O tej tragedii mówiłem już kilka lat temu w poświęconym jej materiale, ale czarny rozdział brytyjskiej piłki to nie tylko ta historia. W tysiąc dziewięćset drugim roku podczas meczu na położonym w Glasgow stadionie Ibrox Park zawaliła się trybuna. Śmierć poniosło wówczas dwudziestu pięciu kibiców. Jakby tego było mało, kolejnych sześćdziesięciu sześciu stratowano w tym samym miejscu blisko siedemdziesiąt lat później. Wydarzenia te rozdziela tragedia z czterdziestego szóstego roku, kiedy to z powodu nadmiernego ścisku podczas meczu na Burnden Park w Bolton śmierć poniosły trzydzieści trzy osoby. Zdarzenia te zrodziły pytania co do bezpieczeństwa kibiców na sportowych arenach. Jednym z rozwiązań mających przeciwdziałać wypadkom jest opracowany po drugiej katastrofie na Ibrox Park, tak zwany Zielony Przewodnik. Publikacja skierowana zarówno do projektantów, jak i zarządców obiektów sportowych zawiera szereg wskazówek skupionych na utrzymaniu odpowiednich standardów bezpieczeństwa. Ale czas pokazał, że nie wszystko da się przewidzieć za pierwszym razem, dlatego przewodnik doczekał się już kilku aktualizacji, a podstawą do wprowadzenia pierwszej z nich był pożar, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku wstrząsnął piłkarskim światem.
Around about four minutes of the first half left. Thompson there coming in front of Campbell and still holding on to the ball.
jedenastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku na stadionie Valley Parade położonym w angielskim mieście Bradford rozgrywano ostatni w sezonie trzecioligowy mecz pomiędzy Bradford City i Lincoln City.
Za sprawą przewagi punktowej wypracowanej w poprzednich spotkaniach, gospodarze przystępowali do rywalizacji z tytułem mistrzowskim w kieszeni. Z uwagi na ceremonię wręczenia ligowego trofeum, przeprowadzoną jeszcze przed pierwszym gwizdkiem, na stadion przybyło jedenaście tysięcy kibiców, niemal dwukrotnie więcej niż średnio w sezonie.
When we won the championship, that was a good year.
Rok, w którym zdobyliśmy mistrzostwo, był naprawdę dobry. Na szczycie tabeli utrzymywaliśmy się od listopada. Mieliśmy bardzo mocny zespół. Zdobyte mistrzostwo i idący za tym awans do drugiej dywizji oznaczał dla Bradford konieczność zmodernizowania domowego stadionu, który swoje najlepsze lata miał w tamtym czasie za sobą. Valley Parade zbudowano pod koniec dziewiętnastego wieku i na przestrzeni kolejnych lat obiekt stopniowo przerabiano. Wyjątkiem, który od początku swojego istnienia nie doczekał się konkretnego remontu, była wzniesiona jeszcze przed pierwszą wojną światową drewniana trybuna główna. Z uwagi na przestarzałą konstrukcję mówiło się, że zasiadanie na niej było jak oglądanie meczu piłki nożnej z kokpitu starego brytyjskiego dwupłatowca. Poprawę w tym zakresie zapewnić miało zastąpienie blisko osiemdziesięcioletniej trybuny jej nowym, stalowym odpowiednikiem. Pierwsze prace na tym polu planowano rozpocząć tuż po zakończeniu sezonu. Mecz pomiędzy Bradford i Lincoln był więc ostatnim takim wydarzeniem przed wyczekiwaną przebudową trybuny. Przebieg meczu nie był zbyt ekscytujący. Pomimo kilku akcji po czterdziestu minutach pierwszej połowy drużyny wciąż utrzymywały bezbramkowy remis. Zmęczenie sezonem i rozstrzygnięcie kwestii mistrzostwa jeszcze przed pierwszym gwizdkiem nie działały na korzyść dynamiki spotkania.
Well, some sections of the crowd are seeing that they've uh, not had a lot to sing about in terms of the performance this half.
Być może druga część przyniosłaby więcej emocji, ale sęk w tym, że w ogóle do niej nie doszło. Kilka minut przed przerwą uwagę komentatorów zwróciło zamieszanie na głównej trybunie stadionu.
Pretty solid defensive performances.
Kibice znajdujący się po jej prawej stronie zaczęli szturmem wdzierać się na murawę. Nie były to jednak chuligańskie zamieszki, lecz próba ratowania się przed ogniem. Jedną z osób znajdujących się po drugiej stronie trybuny był komentator radiowy Tony Delahunty, który pomimo zamieszania pozostał na swoim stanowisku.
And we've on fire here at Valley Parade. The whole end of the stand at one side is actually in flames now. I can see the orange of the flames. The game is actually stopped here at Valley Parade. And they're running out of the ground now from that far end at this moment. And I'm hoping that the police, I can see some policemen's helmets over there, can control this. It looks like there could be a situation of panic, but all the time people are spilling onto the pitch and people are running around. They're running around beside us. They're running around all round us, and people are saying, get onto that pitch. People all the time spilling onto the pitch. The game is stopped. Mickey Bullet York, you can see above me. What can you see?
Oh, it's terrible. It's, the whole stand is on fire, Tony. It's an absolute, and it's spreading quickly. There's going to be, there's going to be problems, Tony.
Let's get all those people out of there. Let's get those people. Just take your time. Don't rush. Don't push. Watch for the kiddies. People are coming round us. You can hear the heat, the smoke coming everywhere. We are going to have to disconnect very shortly. We're taking a break. We're getting out of here.
jedenastego maja na Valley Parade rozpętało się piekło. Płomienie pochłaniały główną trybunę stadionu w błyskawicznym tempie. Wystarczyła jedna minuta, aby wyglądający początkowo na możliwy do opanowania pożar przerodził się w szalejącą pożogę, w wyniku której włosy i ubrania ulegały samozapłonowi. Zagrożenie stanowił również gęsty, duszący dym oraz spływająca z dachu roztopiona papa. Pomimo chaosu obecni na miejscu policjanci wspierani przez część kibiców z narażeniem własnego życia ratowali tych, którzy tego ratunku potrzebowali. Próbę jakiegokolwiek zapanowania nad sytuacją zakłócały śpiewy i błazenada tej części widowni, która pożar na Valley Parade potraktowała jak meczową atrakcję. Osoby te nie zdawały sobie sprawy, że po drugiej stronie boiska niektórzy kibice płonęli jak pochodnie.
I got onto the pitch and when most people,
Uciekłem na boisko i gdy inni robili to samo, na przodzie trybuny dostrzegłem palącego się człowieka. Ruszyłem z pomocą, ale było tak gorąco, że ledwo mogłem się zbliżyć. Udało się wyciągnąć tego człowieka? Tak, wyciągnęliśmy go, ale wyglądał bardzo źle.
but he was, he looked in a very bad way.
People jumping out on fire, you know.
Z trybuny wyskakiwali palący się ludzie, którym nie można było pomóc. Byli cali w płomieniach. Ta tragedia całkowicie przyćmiła nasz sezon. Dzień, który dla mieszkańców Bradford miał być powodem do radości, stał się bardzo ponury.
Day today for people of Bradford.
Straż pożarna przybyła na stadion w zaledwie cztery minuty po pierwszym zgłoszeniu, ale na uratowanie trybuny i tak było już za późno. Ogień pozostawił po sobie jedynie zgliszcza, z których służbom przyszło wydobyć pięćdziesiąt sześć ciał. Wśród nich dwa należące do starszego małżeństwa, które nie zdążyło nawet wstać ze swoich miejsc. Znana jest również historia kobiety, która przed śmiercią pomogła swojemu wnukowi uciec przez jedno z okien w pomieszczeniu gospodarczym połączonym z trybuną. Wiele ciał odkryto w pobliżu wyjść zlokalizowanych na tyłach trybuny, podczas gdy jedni uciekali w kierunku murawy, inni kierowali się ku górze. Sęk w tym, że nie wszystkie ze znajdujących się tam bram były otwarte, w wyniku czego po dobiegnięciu do nich wiele ofiar wpadło w pułapkę, z której nie mogły już uciec. Najmłodszą ofiarą tragedii w Bradford był jedenastoletni Andrew. Razem z nim śmierć ponieśli jego ojciec, dziadek i wujek. Najstarszą ofiarą był natomiast osiemdziesięciosześcioletni Sam Firth, który jako założyciel klubu kibica z Bradford City związany był przez całe swoje życie. Co więcej, do bilansu tego tragicznego wydarzenia należy dodać ponad dwieście pięćdziesiąt osób, które do szpitali trafiły z poważnymi poparzeniami.
We're scheduled to do about twenty cases a day.
Mamy na dziś zaplanowanych dwadzieścia operacji, drugie tyle przeprowadzimy jutro.
Tomorrow. We're a little bit behind, but we hope to catch up by having a quick lunch and dashing back in again.
Mamy lekkie opóźnienie, więc możemy sobie pozwolić jedynie na szybki posiłek.
But I think by the end of
And everybody was fighting to get onto the field, you see.
Ludzie walczyli, żeby dostać się na murawę. Pani ubrania też się paliły? Tak, paliły się. Mocno panią poparzyło? Tak, mam poparzone ręce i plecy.
Very bad, and on my back as well.
Przeprowadzenie rządowego dochodzenia w sprawie pożaru na Valley Parade powierzono sędziemu Sądu Najwyższego Oliverowi Popplewellowi. Wyjaśnienia wymagały przede wszystkim pytania dotyczące tego, w jaki sposób doszło do podpalenia trybuny i czy był to efekt celowego działania. Wstępne przypuszczenia skłaniały się ku odpalonej racy lub bombie dymnej, ale finalnie na bazie relacji świadków, zapisu z kamery telewizyjnej, zdjęć wykonanych przez obecnego na trybunie policjanta oraz rekonstrukcji wydarzeń z użyciem makiety ustalono, że bardziej prawdopodobnym źródłem ognia była upuszczona przypadkowo zapałka, fajka lub niedogaszony papieros i właśnie taką wersję przyjęto za oficjalną.
The officers who tried to extinguish the fire give you any idea of how it
Czy policjanci, którzy próbowali ugasić pożar, powiedzieli, jak do niego doszło? Powiedzieli jedynie, że według kibiców płomienie pojawiły się pod trybuną.
Flames seemed to be coming through the floorboards.
Poza ustaleniem źródła ognia wyjaśnić należało, dlaczego pożar rozprzestrzenił się w tak błyskawicznym tempie. Powodem tego, poza silnie wiejącym wiatrem, była sterta wysuszonych śmieci, które niesprzątane latami gromadziły się pod trybuną. Skalę zaniedbania w tym zakresie obrazuje fakt, że z pogorzeliska wydobyto fragment gazety z sześćdziesiątego ósmego roku, a więc wydanej prawie dwadzieścia lat przed pożarem. Co więcej, w toku dochodzenia ujawniono, że zarówno lokalna Rada Hrabstwa, jak i Urząd do Spraw B H P trzykrotnie ostrzegały władze klubu przed potencjalnym zagrożeniem. W piśmie wysłanym do zarządu zaledwie rok przed katastrofą napisano: drewniana konstrukcja stanowi zagrożenie pożarowe, zwłaszcza że w przestrzeniach pod miejscami siedzącymi gromadzą się łatwopalne odpady. Wystarczy jeden nieostrożnie rzucony papieros, aby doprowadzić do pożaru. Nie da się ukryć, że pismo przedstawiało problem w jasny sposób. Niestety na ostrzeżeniach się skończyło, a sterta śmieci powiększała się z każdym kolejnym meczem. Do ujawnionych zaniedbań należy doliczyć również brak gaśnic, które z obawy przed chuligańskimi wybrykami postanowiono schować. Falę kontrowersji wzbudziło również zamknięcie niektórych bram wyjściowych, w wyniku czego część kibiców, którzy ratunku próbowali szukać na tyłach trybuny, wpadła w śmiertelną pułapkę. Więcej szczęścia mieli ci, którzy uciekając przed płomieniami ruszyli w kierunku murawy, choć samo przedostanie się na nią najłatwiejsze nie było. Wszystko za sprawą wysokich na około półtora metra band oddzielających poszczególne sektory. Osoby przebywające na miejscach siedzących musiały najpierw przeskoczyć na strefę dla kibiców, którzy mecz oglądali na stojąco, i dopiero z tamtego miejsca możliwe było wykonanie drugiego skoku już na murawę. Dla wielu osób byłoby to trudne nawet w spokojnych warunkach, a co dopiero w obliczu masowej paniki, pożaru szalejącego za plecami oraz dymu odbierającego oddech. Jedynym pozytywnym akcentem w całej tej historii był fakt, że trybuny głównej na Valley Parade nie oddzielono od murawy wysokim metalowym ogrodzeniem, które w tamtych latach montowano na stadionach dla ochrony przed chuligańskimi wybrykami.
Nie trudno wyobrazić sobie, że gdyby takie ogrodzenie uniemożliwiło kibicom przedostanie się na boisko, ofiary trzeba by było liczyć co najmniej w setkach.
You know, when you saw other people who had lost, you know, family, lost their, their wives, that's when it hits you hardest.
Cała sytuacja uderza najbardziej, gdy widzisz tych, którzy stracili swoich bliskich.
And, uh, you know, you'll never get football, as anybody will know,
Ta katastrofa zostaje z tobą do końca. Piłka nożna jest moim życiem, ale zrozumiałem, że jest jeszcze życie poza piłką nożną.
But I've also realised that there's life outside.
Życie, które wielu osobom zostało odebrane.
Sadly, that was taken from some people.
Dochodzenie przeprowadzone przez sędziego Popplewella miało odpowiedzieć na pytania dotyczące przyczyn pożaru. Natomiast kwestia ewentualnej odpowiedzialności karnej za śmierć pięćdziesięciu sześciu osób stała się przedmiotem osobno prowadzonego prokuratorskiego śledztwa. Sęk w tym, że pomimo ujawnionych zaniedbań klubu w sprawie nie zapadł ani jeden wyrok skazujący. Ława przysięgłych uznała bowiem, że jedenastego maja osiemdziesiątego piątego roku na Valley Parade doszło do nieszczęśliwego wypadku. Wśród osób, które takiego werdyktu oczekiwały, byli między innymi właściciele Bradford City, Jack Tordoff i Stafford Heckingbottom, którzy całość klubowych udziałów przejęli dwa lata przed pożarem. Jack Tordoff nie poczuwał się do winy. Odpowiedzialność za nadmiar nagromadzonych śmieci zrzucał na swoich poprzedników. Co prawda przyznał, że słyszał o listach ostrzegających przed ryzykiem wystąpienia pożaru, jednak sądził ponoć, że chodziło o odpady zalegające na powierzchni boiska, a nie pod trybuną. Co więcej, twierdził, że brak konkretnych działań ze strony organów kontrolujących obiekt poza wystosowaniem kilku pism ostrzegawczych umocnił go w przekonaniu, że problem nie wymagał natychmiastowej reakcji. Więcej pokory zdawał się wykazywać Stafford Heckingbottom, który po katastrofie mocno zaangażował się w dochodzenie. To właśnie on oprowadzał po zniszczonym stadionie premier Margaret Thatcher oraz pozostałych przedstawicieli rządu. I jak sam przyznał, zdawał sobie sprawę z zagrożenia pożarowego, jednak traktował je z niedostateczną powagą. Ignorowanie problemu wynikało między innymi z problemów finansowych klubu. Oczyszczenie trybuny ze śmieci wymagałoby jej częściowego rozebrania, a to wiązałoby się z dodatkowymi kosztami, na które zarząd nie mógł sobie pozwolić.
We know about the poison pen letters. We know there has been graffiti scribbled in the city. I mean,
Wiemy, że otrzymywał pan obraźliwe listy i że w mieście pojawiało się złośliwe graffiti. Jak wiele było przykładów takich osobistych animozji? Niewiele. W większości graffiti i tym podobnych nie chodzi tak naprawdę o pożar. Po prostu ktoś wykorzystuje tę tragedię jako jeden ze sposobów na prowadzenie przeciwko mnie swojej prywatnej wojny. Nie uderza to we mnie, bo to głupie i bezcelowe. Więc jaka jest przyszłość pana i Bradford City? Muszę patrzeć na nią optymistycznie, tak zresztą jak i kibice Bradford.
the truth is that whilst it's been brought about by such a tragedy, the club will have a ground, although it's very modest by comparison to other cities to our
Prawda jest taka, że choć stało się to za sprawą wielkiej tragedii, drużyna doczeka się nowoczesnego stadionu, który w pełni zaspokoi potrzeby naszego zespołu i naszych kibiców.
Werdykt ławy przysięgłych definiujący pożar na Valley Parade jako nieszczęśliwy wypadek nie spotkał się z aprobatą poszkodowanych przez to zdarzenie. Część z nich wystąpiła z powództwem przeciwko klubowi, Radzie Hrabstwa oraz organowi do spraw B H P, domagając się odszkodowania za popełnione zaniedbania. I tak na początku osiemdziesiątego siódmego roku orzeczono, że dwie trzecie winy za pożar ponosi klub, natomiast jedną trzecią odpowiedzialności przypisano Radzie Hrabstwa. I choć nie był to wyrok wymierzony w konkretne osoby, tak przełożył się na wypłatę odszkodowań o łącznej wartości ponad dwudziestu milionów funtów. A jeśli już o pieniądzach mowa, to kolejnych kilka milionów na pomoc ofiarom pożaru udało się uzbierać w ramach specjalnie utworzonego funduszu. Datki zbierano prywatnie i podczas specjalnych wydarzeń, takich jak mecz pomiędzy Anglią i R F N z udziałem byłych gwiazd obu reprezentacji. Swoje zbiórki organizowali również piłkarze Bradford City, natomiast wisienką na torcie w całym tym pomocowym łańcuchu była wykonana przez brytyjskich artystów piosenka You Will Never Walk Alone, która wśród piłkarskiej społeczności cieszy się szczególnym uznaniem i z której dochód przeznaczono na rzecz poszkodowanych przez pożar.
And a half after its ground was devastated by the worst fire in the history of British soccer.
Półtora roku po pożarze Bradford City doczekało się nowego stadionu, choć dzisiejsza ceremonia jego otwarcia to dla wielu osób bolesne wspomnienie o tych, którzy stracili życie.
But for many people, today's homecoming stirred only painful memories of the fifty-six people who died.
czternastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku odbudowany stadion Valley Parade został oficjalnie otwarty. W miejscu starej drewnianej trybuny głównej stanęła nowa, solidna konstrukcja. Od tamtego czasu obiekt przeszedł kilka kolejnych zmian, wliczając w to nie tylko dalszą rozbudowę, ale i roszady w jego zarządzie. Niecałe trzy lata po tragedii Stafford Heginbotham sprzedał swoje udziały Jackowi Tordoffowi za kwotę czterystu tysięcy funtów. Po dwóch latach Tordoff zbył klub za sumę siedmiuset tysięcy funtów, określając tę transakcję mianem godziwego zysku. Czy był godziwy, każdy oceni sam, natomiast zysk w tym przypadku jest raczej bezsprzeczny, biorąc pod uwagę, że za przejęcie klubu kilka lat wcześniej Tordoff i Higginbotham zapłacili po trzydzieści tysięcy funtów. Co więcej, pieniądze na odbudowę stadionu pochodziły z zewnętrznych źródeł, w tym z ubezpieczenia i dotacji udzielonej przez Radę Hrabstwa.
After the fire,
Po pożarze podjęliśmy się odbudowy nowego, doskonałego stadionu.
and we got a nice stadium
Powinien taki być już dużo wcześniej, ale nikt nie chciał wyłożyć na to pieniędzy.
but nobody ever spent any money Is it?
Mogłoby się wydawać, że wraz ze sprzedażą udziałów klubowa historia byłych właścicieli dobiegła końca, a jednak ich nazwiska powróciły na pierwsze strony gazet w dwa tysiące piętnastym roku za sprawą książki autorstwa Martina Fletchera, który feralnego dnia znajdował się na trybunie głównej i który w pożarze stracił brata, ojca, dziadka i wujka. Książka pod tytułem pięćdziesiąt sześć Historia pożarów Bradford stanowi zwieńczenie wieloletniego śledztwa, które Martin prowadził na własną rękę, nie mogąc pogodzić się z wyrokiem sądu. W ocenie Fletchera dochodzenie w sprawie pożaru zostało przeprowadzone z pominięciem istotnych wątków. Autor publikacji zwraca szczególną uwagę na fakt, że w ciągu osiemnastu lat poprzedzających katastrofę miejsce miało aż osiem innych pożarów w przedsiębiorstwach powiązanych ze Staffordem Higginbothamem. Wiadomo, że zdarzenia te skutkowały wypłatą dużych odszkodowań, co może rodzić podejrzenia, że do pożarów nie dochodziło przypadkowo, a ten na Valley Parade był po prostu kolejną próbą wyłudzenia pieniędzy, których klub nie miał wówczas ani na pokrycie regularnych wydatków, ani na zmodernizowanie stadionu w związku z awansem do drugiej dywizji. Stafford Higginbotham nie mógł odnieść się do tych podejrzeń. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, zabierając prawdę do grobu. Wiadomo jedynie, że poprzednie pożary tłumaczył prześladującym go pechem oraz że po katastrofie na stadionie pech najwyraźniej odpuścił. Po tym pożarze nie doszło już do kolejnych. Swoją drogą, jeszcze przed tragedią na Valley Parade wśród lokalnych mieszkańców upowszechniło się powiedzenie, że jeśli nad miastem pojawiał się dym, to jego źródła należało szukać w przedsiębiorstwach Higginbothama. Z drugiej strony pojawia się pytanie, jaki sens ma podkładanie ognia pod pełną trybuną, skoro można to było zrobić podczas mniej obleganych spotkań lub przy całkowicie pustym obiekcie, unikając ofiar śmiertelnych. Zwłaszcza że jedenastego maja Stafford Higginbotham i jego rodzina również znajdowali się na trybunie. Pytanie więc, czy dla wyłudzenia odszkodowania były prezes gotowy był aż tak narazić siebie i swoich bliskich. A może po prostu nie zdawał sobie sprawy, że pożar rozprzestrzeni się w błyskawicznym tempie. W kontrze do podejrzeń Martina Fletchera stanął sędzia Oliver Popplewell, który w kwestii przeprowadzonego dochodzenia nie miał sobie nic do zarzucenia. Co prawda przyznał, że historia pożarów w przedsiębiorstwach Higginbothama nie prezentuje się najlepiej, jednak ani te, ani żadne inne rewelacje nie stanowiły ostatecznie podstawy do przyjęcia, że ogień na stadionie rozpalono celowo.
Uh, he's done a remarkable work.
Martin Fletcher wykonał świetną pracę i za to należy mu się szacunek, ale błędem jest wnioskowanie, że doszło do celowego podpalenia.
Arson is, is
W podobnym tonie wypowiedział się również detektyw Raymond Falconer, który po publikacji książki Fletchera ujawnił nieznane opinii publicznej nazwisko osoby, która przyznała się ponoć do przypadkowego podpalenia trybuny. Osobą tą według detektywa Falconera był Eric Bennett. Mężczyzna mieszkał na co dzień za granicą, ale akurat w maju osiemdziesiątego piątego roku odwiedził rodzinne strony i korzystając z okazji wybrał się na mecz. Pod koniec pierwszej połowy spotkania Bennett dopalał papierosa, którego próbował następnie zgasić za pomocą buta, ale niedopałek wpadł pomiędzy deski, spadając wprost na nagromadzone śmieci. Rozpalający się ogień Eric próbował ugasić kawą, zaalarmował też jednego z policjantów, ale na odpowiednią reakcję było już za późno. Tak według Raymonda Falconera wygląda prawda o pożarze. Sęk w tym, że jedną z osób, które tę prawdę kwestionują, jest siostrzeniec niejakiego sprawcy, który tamtego dnia był z nim na meczu i który wielokrotnie zaprzeczał, jakoby jego wujek przyznał się do podpalenia. Sam zainteresowany nie mógł zabrać głosu. Zmarł wiele lat przed upublicznieniem jego nazwiska.
He dropped a cigarette.
Bennett upuścił papierosa, który zapoczątkował pożar. Mówił o tym bez żadnych wątpliwości. Jakie było jego zachowanie, gdy o tym mówił? Był zmartwiony, a ja bardzo mu współczułem. Wiedziałem, że to, co się stało, będzie mu ciążyć na sumieniu do końca życia. Zawiłości związane ze sprawą pożaru na Valley Parade podzieliły fanów piłki nożnej na tych, którzy w zgodzie z oficjalną wersją wierzą, że w osiemdziesiątym piątym roku doszło do nieszczęśliwego wypadku, oraz tych, którzy śmierć pięćdziesięciu sześciu osób łączą z próbą wyłudzenia odszkodowania. Pewne jest natomiast, że jedno z najtragiczniejszych wydarzeń w historii brytyjskiej piłki i utworzony na jego podstawie raport doprowadziły do wielu zmian w zakresie poprawy bezpieczeństwa na boiskach. Od tamtej pory stawianie nowych drewnianych trybun zostało zakazane, a te już istniejące poddano gruntownej kontroli oraz objęto całkowitym zakazem palenia. Nacisk położono również na procedury ewakuacyjne oraz związane z tym odpowiednie wyszkolenie obsługi. Wydaje się więc, że lekcja została wyciągnięta. Pytanie tylko, czy w stu procentach, ponieważ nie wszystkie rekomendacje ujęte w raporcie sędziego Popplewella przeniesiono na grunt ustawowy. Jedną z nich była ta dotycząca utworzenia szerokich wyjść ewakuacyjnych w ogrodzeniach oddzielających trybuny od murawy. Właśnie takich wyjść zabrakło cztery lata później, gdy prawie sto osób poniosło śmierć na stadionie Hillsborough.